Te za kilka tygodni mają
Dzień dobry, Miroslaw Dunst, Fakty o pedofilii. Mamy wiele filmów, wielu autorów, wielu ludzi, dziennikarzy próbuje zajmować się pedofilią, a dokładniej próbowało, ponieważ teraz obecnie temat upadł. Tylko że ci ludzie skupili się tylko i wyłącznie na jednym aspekcie. Pan Sekielski tylko i wyłącznie inwigilował kler. Pan Latkowski zajął się jedną sprawą, ale nie wyciągnął wniosków, ponieważ między innymi właśnie na terenie Pomorza działa ogromna grupa korupcyjno-przestępczo-pedofilska, która zajmuje się nie tylko gwałtami, pedofilią czy handlem dziećmi, ale zajmuje się kradzieżami, niszczeniem ludzi. Kiedy mówimy o pedofilii, handlu dziećmi, zabójstwach dzieci, usiłowaniu zabójstw dzieci czy celowym działaniu przeciwko zdrowiu i życiu, musimy poruszyć grupę przestępczą, jaką jest firma Semeko czy firma Redpol, ogólnie biznesy Mariusza Stanislawczyka czy Dariusza Stanislawczyka, Macieja Sucheckiego, ponieważ to właśnie między innymi te biznesy oparte są na fałszowaniu dokumentów, narkotykach, atakach na dzieci, zabójstwach dzieci czy celowym działaniu przeciwko zdrowiu i życiu, tylko po to, żeby mieć dostęp do dziecka, handlem dziećmi i tak dalej, i tak dalej, porwania, napady i tego typu różne historie. Ale ten człowiek, jakim jest czy Maciej Suchecki, czy Ryszard Pryzmont, czy Mariusz Stanisławczyk, bądź Renata Pacholarz, Kamila Lessnau, nic nie zdziałaliby w tej całej bezkarnej grupie przestępczej bez pełnego wsparcia sędziów, prokuratorów i co wszystkim jest znane, że mafie wszelkiego rodzaju, grupy przestępcze właśnie korzystają z usług wszelkiego rodzaju psychiatrów czy ludzi powiązanych z psychiatrykami we wszystkich rodzajach tak naprawdę przestępczości zorganizowanej.
Cały przestępczy biznes, tak naprawdę w tym handel narkotykami, w tym zwłaszcza handel dziećmi, opiera się na działaniach przestępczych właśnie sędziów, prokuratorów, ale oni korzystają w swoich przestępstwach właśnie między innymi, a może przede wszystkim właśnie z psychiatrów, szpitali psychiatrycznych i wszelkiego rodzaju przestępców związanymi ze środkami psychoaktywnymi. To właśnie dzięki temu mogą gwałcić dzieci, mogą niszczyć ludzi, mogą czy handlują narkotykami, mogą ludzi zabijać. Ponieważ jest to ogromna grupa wpływów i tutaj nie możemy zapomnieć o tym, że właśnie ci ludzie mają kontakty z władzą, mają kontakty z ludźmi przy samej władzy. I tak naprawdę nie można do końca powiedzieć, jak wysoko sięga pedofilia. Znaczy, można powiedzieć, w pedofilii na pewno biorą udział policjanci, sędziowie, prokuratorzy, na pewno psychiatrzy. Niestety wielu ludzi z budżetówki, nawet nauczyciele, właśnie parają się wszelkiego rodzaju działalnością, czy nawet uczelnie wyższe, ludzie z uczelni wyższych parają się wszelkiego rodzaju przestępczością właśnie zorganizowaną, powiązaną z handlem dziećmi, z atakami na dziećmi, z pedofilią czy z niszczeniem ludzi. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Tylko pytanie w związku z tym, że ci ludzie mają kontakt nawet z obecnym premierem czy głównym prezesem partii rządzącej, więc tak naprawdę nawet z Jarosławem Kaczyńskim czy Mateuszem Morawieckim, gdzie tak naprawdę ta historia ma swój koniec. Ponieważ mówimy o bezkarności i tak naprawdę ponad 99%, prawie 100% tej działalności jest ukrywana, tuszowana, nigdy nie wychodzi na światło dzienne. Właśnie dzięki fałszowaniu dokumentów i dzięki temu, że udział w niej biorą policjanci, prokuratorzy, sędziowie. Wszystkie działania są dokładnie przemyślane, dokładnie zaplanowane i Najgorsze jest to, że mamy w tej chwili w Polsce największą grupę pedofilską na świecie. Nigdy na świecie nie było tak ogromnej grupy, która współdziałała w pobiciach dzieci, w znęcaniu się, w pedofilii, kradzieżach, morderstwach ze Stanisławczykiem czy z Maciejem Sucheckim, czy też z Renatą Pacholarz oraz z Kamilą Lessnau. Mówimy tutaj o działalności co najmniej kilkudziesięciu właśnie ludzi zatrudnionych we wszelkiego rodzaju organach, instytucjach państwowych. Tutaj akurat ta liczba osób to jest ta, która jest już pewna, a bardzo prawdopodobne, że ta liczba przekroczy nawet setkę. Do tego mówimy o co najmniej kilkuset osobach właśnie opłacanych przez pedofilskie klany Stanisławczyka, Sucheckiego czy Pryzmonta. Mamy tak potężną grupę pedofilską na świecie, jakiej jeszcze świat nie widział. Jest to już udowodnione, po prostu nawet dokumenty się wykluczają. Dokumenty, które są czy na policji, czy w komisariatach, czy w sądach, szkołach, urzędach. Jest już wszystko jasne, w jaki sposób działa mafijny biznes Urszuli Mathea Rotengruber, Krzysztofa Kołcz, Krzysztofa Żuk, Krzysztofa Hubisza, Roberta Jaworskiego, Mariusza Stanisławczyka, Renaty Pacholarz. Mówimy o przestępczości w szkołach, szpitalach, urzędach, na komisariatach, prokuraturach. Mówimy o tysiącach tak naprawdę już gwałtów, morderstw, kradzieży, które są robione w ciszy, udając działalność zgodnie z prawem lub udając zabójstwa jako śmierć naturalną. To wszystko zostało tym zboczeńcom udowodnione. Państwo polskie, sędziowie, policja nie chce wziąć za to odpowiedzialności. Mówimy o miliardach złotych, które pochodzą z kradzieży. Mówimy o zniszczonych ludziach, mówimy o zniszczonych dzieciach i mówimy o miliardach złotych, które przerzuca pomiędzy sobą grupa przestępcza Stanisławczyka, sędziami, rodzinami sedziow, prokuratorów i wszelkiego rodzaju pedofilami, między innymi z Pomorza. Pomimo tak twardych dowodów, grupa przestępcza funkcjonuje i ma się dobrze. Tylko dlatego, że właśnie cały biznes, jaki oparty jest właśnie na pedofilskiej działalności, ma za sobą sedziow, prokuratorów i policjantów. Przemyślcie, do usłyszenia.